Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym nagrać filmik dla Was roz-, z rozpakowania Air-, AirTaga, e, który został zamówiony, e, w App Store w sklepie w Leeds. I właśnie dzisiaj otrzymałem paczkę, tak jak widzicie, tak zapakowane. Takie pudełko. Sami widzicie, Wielka Brytania. E, I to jest, e, tak jak powiedziałem, z App Store ze sklepu Leeds. Także bierzemy się roz-, za rozpakowanie i zobaczymy, jak to naprawdę wygląda w środku. Mam tutaj nożyka. Otwieramy. Jak to jest w środku? Słuchajcie, otwieram. Oj, zobaczcie. Jest AirTag. Tak zapakowane. Zobaczcie, to jest folia. Aha, to tego nie wyjmę. Muszę to rozciąć. To folię. Zaraz ją rozetnę, żeby wyciągnąć tego AirTaga. AirTaga, słuchajcie, i, i, y, zawieszkę do AirTaga. Y, tak zwany keyring. I zobaczcie, to jest AirTag, tak zapakowany. Nie wiem, może pierwszego AirTaga otworzymy. To jest oryginalny, no to jest na, na sto procent, bo ze sklepu z Leeds, z App Store. Więc otworzę. Tylko jak się, słuchajcie, do niego tutaj dobrać? Nie mam pojęcia. Ym, zaraz to chyba tak tutaj. Ale jest zapakowane, słuchajcie. Z żadnej strony tego ugryźć nie można. I próbuję tak i tak i nic z tego. Czy to się wyciąga, czy to się... A, tutaj jest coś takiego, że tutaj trzeba zerwać. To. To z tej strony jest strzałeczka. I spróbujemy to zrobić. No, nie mam paznokci, to ciężko mi idzie. Op. O tak. I teraz jest, udało się. I wyciągam, słuchajcie, wyciągam i zobaczmy, jak to wygląda. A więc tak, pudełeczko odkładam. I tutaj jakaś papierologia. Nawet nie wiem co, od Apple. Do boku. I tutaj pisze AirTag. Zobaczmy.
Jest. Słuchajcie, jest. To go może zaraz wyciągnę i pokażę wam, pokażę wam, e, jakie grafity mam na AirTagu, co sobie <laughs> zrobiłem, zamówiłem, bo można sobie zamawiać. Jest, pudełeczko odkładam do boku. Tak, to, tak wygląda, słuchajcie, AirTag. Nowy, jeszcze nie używany. I tutaj moje graffiti z tyłu, zobaczcie. Tak wygląda. Nie wiem, czy to jest... Mi się ma, na przykład to bardzo podoba i takie sobie zamówiłem. I takie przyszło. Dobrze. To ja AirTaga już rozpakowaliśmy i odkładam do boku. I teraz zobaczmy ten ring key. A więc jak tu do niego się dobrać? Tutaj chyba z tej strony. Spróbujmy. To jest... O. Tak wam mówię, zapakowany jest, że normalnie jest problem to otworzyć. No i wyciągam. No, wyciągam, staram się. Chociaż mi tutaj nic nie wychodzi. Jest. O, słuchajcie. Tak to wygląda. Pudełeczko odkładam do boku. Tak wygląda, za, wygląda zapakowany keyring. I to jest ten keyring najtańszy, bo za niego dałem około dwunastu funtów. To jest ten najtańszy, naj, na, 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 najtańszy keyring i od firmy Belkin. Tutaj pisze Belkin. Nie wiem, czy widać. Zaraz zobaczycie. O, teraz pewnie widzicie. Belkin. Od Belkina. No i cóż. Rozpakujmy to. Zobaczmy, jak to, jak to wygląda. O, to się tak wyjmuje. Żeby tego nie połamać, bo ledwo co kupiłem, a już zniszczę. No i jak to wyciągnąć tutaj? To jest problem. O, jest. Wyszło. O, w taki sposób. Bardzo prosta sprawa i słuchajcie, za coś takiego, to jest plastik składany. Tutaj się jeszcze to zaczepia i na tym wisi. I za to dwanaście funtów. Szok. Przecież to kurczę nie jest warte pięciu funtów nawet. Masakra. To dwa funty powinno kosztować, a nie dwanaście funtów. No ale to już mniejsza z tym. I tak już, jak widzicie, mamy rozpakowane. Pokażę wam jeszcze tego AirTaga. Zobaczcie, ja go nie będę tutaj sparował z telefonem, bo akurat na telefonie nagrywam. Ale, ale wam tylko pokażę, jak on wygląda. Dziękuję, że oglądaliście. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć.